Top 3 najbardziej mściwe znaki zodiaku. Są znaki, które nigdy nie odpuszczają. Jeśli ktoś ich zrani, odpłacą pięknym za nadobne. Zgadniesz, kto króluje w tym rankingu? Na trzecim miejscu mamy lwa. To znak, który nie znosi, gdy ktoś podważa jego dumę i autorytet. Jeśli ktoś go ośmieszy albo zdradzi, lew zrobi wszystko, żeby odzyskać kontrolę i pokazać swoją siłę. Na drugim miejscu jest koziorożec. Z pozoru chłodny i opanowany, ale gdy poczuje się zraniony, planuje swoją zemstę powoli i dokładnie. Koziorożec nie działa impulsywnie. On poczeka na idealny moment, żeby zadać cios. A na pierwszym miejscu mamy oczywiście skorpiona. To znak, który nigdy nie zapomina i nigdy nie wybacza. Jego mściwość jest legendarna. Potrafi czekać miesiącami albo latami, żeby odpłacić w najmocniejszy sposób. Jeśli zraniłeś skorpiona, lepiej uważaj, a ty? Znasz kogoś, kto nie odpuszcza, dopóki się nie odegra? Napisz w komentarzu.